Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znowu w świątyni. Cały lud schodził się do Niego, a On usiadłszy, nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do Niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie, a postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do Niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi, a kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał po ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych, aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzież oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Boże miłosierdzie jest skandalem. Było nim dla Żydów, którzy z niedowierzaniem i w zgorszeniu obserwowali Pana Jezusa świadczącego miłosierdzie kobiecie cudzołożnej. Święte prawo mojżeszowe nakazywało takie kamionować. Było nim nadal dla pierwszych chrześcijan, którzy nie widzieli, jak postępowanie Pana Jezusa w tej sytuacji rozumieć i zaakceptować. Więc przez długie lata przekazywali tylko ustnie scenę spotkania Pana Jezusa z cudzołożnicą, podczas gdy inne sytuacje z życia Pana Jezusa zostały już dawno utrwalone na piśmie. Miłosierdzie i dla nas pozostaje skandalem. Nie zaprzeczajmy zbyt pośpiesznie. Może to świadczyć o tym, że zrobiliśmy z Bożego miłosierdzia słodki cukierek i nie rozumiemy, czym ono jest w istocie. Greckie słowo skandalon oznacza zawadzający na drodze kamień, przeszkodę. W czym więc przeszkadzać by miało Boże miłosierdzie?
Otóż przeszkadza nam ono poczuć się tymi, którzy są w porządku, lepszymi niż pozostali, a już z pewnością lepszymi od tych najbardziej pogardzanych grzeszników. A to bywa bolesne. Skoro obiektywnie czynimy wokół siebie dużo dobra, uniknęliśmy popełnienia morderstwa, cudzołóstwa, kradzieży czy wielu innych przestępstw i grzechów, to czy nie mamy prawa uznać, że jesteśmy lepsi od tamtych? Czy bycie przyzwoitym człowiekiem nie zasługuje już na szacunek? Przy naszych próbach zmierzenia się z prawdą o Bożym miłosierdziu kluczowe jest, że to nie drugi człowiek jest punktem odniesienia, ale jest nim Pan Bóg. Wobec Boga wszyscy jesteśmy słabi, grzeszni i niewystarczalni. Jeśli ktoś nie popadł dotąd w jakieś poważne duchowe tarapaty, to nie dzięki własnej doskonałości, ale dzięki łasce. Uznając bliźniego za gorszego od siebie, forując nań wyrok potępienia, uzurpujemy sobie boskie prerogatywy. Oczywiście możemy i powinniśmy zło jednoznacznie nazywać złem i je potępiać. Pan Jezus powiedział tej kobiecie jasno: idź i odtąd już nie grzesz. Jednak potępić trzeba zło, a nie grzesznika. Może najczęściej skupiamy się na tym, że takie podejście jest trudne, nawet często kontrowersyjne. Na przykład, gdy wobec jakiejś zbrodni ktoś odważy się wspomnieć, że nawet zbrodniarz zasługuje na miłosierdzie. To nie jest łatwe do wysłuchania i zgodzenia się. A jednak to jest prawda. Prawda o Bożym miłosierdziu. I ta prawda niesie wielką nadzieję dla nas, dla nas jako grzeszników. Bóg nikogo nie skreśla ani nie odrzuca. Wystarczy zapragnąć przebaczenia, zatęsknić za Jego miłosierną miłością, aby posłyszeć: i ja Ciebie nie potępiam, idź i odtąd już nie grzesz.